Cześć, witamy Was na magnesie neodymowym. Przyjechaliśmy pod ten sam most. Jest teściu, jestem ja. Zaraz Wam się pokażę. Jesteśmy w tym samym miejscu. Zobaczcie, jaki jest niski stan wody. Pamiętacie ten kamień? To w tej chwili wygląda tak. I dzisiaj wziąłem wodery. Tylko że jak tak sobie spojrzycie, to dotąd można chodzić, a tam myślę, że jest bardzo głęboko. No ale nic. Niedobrze, bo wieje. I co? Pierwszy rzut. Niech lina namoka. I namokła, ale wieje. Także co? Teściu.
Grubo łapie, grubo, grubo ciągnie.
<laughs> Teściu tutaj, a ja mam woderki i wchodzimy pierwszy raz w tym sezonie do wody.
Podkładka.
O, jest podkładka. Zobaczymy, jaka będzie ciepła ta woda. Aż normalnie tak dawno nie wchodziłem do wody, że... <laughs> Także no wchodzicie razem ze mną. Zaraz zobaczymy, jaka jest ciepła. Tu sobie postawię na tym kamieniu wiadro i nie zabraliśmy tak a propos tego klucza. Teraz go znalazłem i jednego nita. Także co, jestem już w wodzie z Reksiem. No i przeszperamy ten teren, zobaczymy, jak to tutaj, czy coś Reksiu jeszcze tutaj wyczai. Jak wyczai? O, zobaczcie, co tu się dzieje. Jak Reksiu wyczai, to wam będę pokazywał na bieżąco. Czyli na tę chwilę to wygląda w ten sposób. Pierwszy fant z wody na pewno jest, bo już coś czuję. Piękna. O, kurde, śruba. Super. I to mi się podoba, ale powiem wam, jest tutaj piach i ciężko będzie cokolwiek stąd wyciągnąć. Ale jak już pierwszy fant jest, to znaczy, że coś będzie. Kolejne przyłapanie, tak mi się przynajmniej wydaje, że tutaj coś jakby chciało być. Powiem wam, ten wiatr taki jest, że chcę przewrócić. No i jest. Piękny nit. I kupa rdzy. Mam kolejne przyłapanie. 100%. Coś jest. Tylko wyciągam to chyba spod kamienia, tak mi się wydaje. Na bank. Tylko powiem wam, że tu się już robi głęboko. No jest, pewnie, że jest. Spróbuję to wypompować. No i jest, jest na bank. I to powiem wam, dość ciężkie jest, patrzcie na to.
<laughs> Mówiłem, że będzie. Ach, to... Co to jest? Taki kawał czegoś.
To hamulcy pewnie to jest, nie?
Nie wiem, co to jest, powiem wam. Tutaj jest jakiś taki... No wygląda, jakby to były zwłoki hamulca. Jak go ostukamy, to wam to później pokażę. Ale fant jest, super. Kolejne już przyłapanie. Przynajmniej naprawdę tak mi się wydaje. Coś tam idzie.
Idzie, idzie, idzie.
Coś idzie.
Coś we worku.
Coś we worku. Patrzcie, jakiś wór. Oczywiście go wyciągnę. I przez ten worek, przez tego nita wyciągnę z wody ten worek. No i fajnie. Chociaż śmieć mniej. No i powiem wam, że łowienie w wodzie to jest w ogóle inne łowienie. Stoję cały czas w jednym miejscu. Jest śruba kolejowa. Teściu tam z czymś wojuje, wojuje, wojuje. Mówi, dawaj, nagrywaj. No to nagrywam.
O kurde. Nie, nie.
Proszę bardzo. Co tam jest? Jakaś długa śruba? Krótka śruba i jakiś gwóźdź.
Śruba i jakieś takie, o.
Takie coś, o.
Kwadraciok.
No i fajnie. Taki złom lubimy. A ja tutaj się męczę. Cały czas w jednym miejscu. Coś jakby chciało tu być. Tylko powiem wam, tutaj robię krok i pod brodę, tak. <laughs> No tutaj jest 100% coś. Bo ja no w tej chwili to czuję. Ale wyjść nie chcę. Może ja go ruszam. No nawet słyszę, jak to puka. Proszę bardzo. Jest śruba? Jest śruba. Teściu mówi, że ma zaczep na zaczepie. Proszę bardzo, co jest? Cała stopka. No i super. Kręć, Marcin, kręć, patrzcie go. <laughs> Co to jest? W wodzie tu za daleko nie podejdę, a pod słońce jest nagrywane. Jest jakiś łącznik to jest czy coś.
Łącznik i płatka.
Stopka.
Stopka.
Jest! Miodzio pasuje. No muszę to...
Za szybko.
O kurde. <laughs> Takie coś. Ale tam też wojuje. Patrzcie, jakie on znalazł tam miejsce, nie?
Zobaczcie, jedna śruba.
<laughs> Bliżej, bo pod słońce jest nic nie widać.
O, śruba, kawałek mostu.
Śruba.
Ile on tutaj natargał już, to moja głowa. Ja wam powiem tak, wziąłem F300 Golda i stąd będę sobie tam rzucał. Zobaczymy, czy coś wyjdzie. Przyszedłem tutaj do teścia. <laughs> Zobaczcie, co on tutaj robi. <laughs> Pistolet. No wygląda jak ten, jak lufa.
Nie, śruba taka.
Pełne jest w środku, także nie. Przyszedłem tu do niego <laughs> z takimi fantami. Więcej wyciągnął niż ja z wody. Ja sobie rzuciłem F300 Golda. No i powiem wam, już mam tam przyłapanie. Mam tam przyłapanie. <laughs> Jakieś duże.
Ja też.
O, było. Ale tak. O, nie, mam.
No mówię, <laughs> co chwilę coś jest.
Ja nie mogę, nie. Co tutaj jest za zrzutowisko? Zobaczcie, co się z liną dzieje. O. O, puściło znowu.
Tam jest kamień, pewnie się... O!
No patrzcie, no położył magnes, nie?
<laughs>
Na żywo macie. <laughs> Ale tu siedzi, co kawałek jest coś. Nawyciągał już tych fantów. O, a tu?
No mówię.
O, tu coś jest. Jest i to grubo. Ale niestety ślizga się. Ciekawe, jak tu jest głęboko. Pewnie bardzo.
O, ja już mam przytrzymał.
No tu cały czas trzyma, widzę. Cały czas trzyma.
O.
Co kawałek.
Zobacz, Maciej. Widzisz?
O, tu złapało. A wyjdzie, że na magnesie nie będzie nic.
Jak?
Nie, jest!
Jest, jest.
Co jest? Śruba jest. <laughs> Jest śruba. Super. Wiecie co? Idę po wiaderko, zaraz wracam. Nie ma rzutu, żeby czegoś nie było.
Śrubeczka.
Zaraz zdjęcie zrobię, moment. Zobaczcie, obydwie liny stoją.
Ciągnę, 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 ale grubo.
Idzie grubo u teścia.
Kurwa.
O,
Odejdź, odejdź, odejdź. Kładź linę.
popuszczam linę.
Ja pierniczę na żywca. Na żywca!
Patrzcie, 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 jest!
Jest!
<laughs>
Hamulec!
Jest hamulec! <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Na żywca, żeby nie było.
Fajnie, czysta rzeka.
Jaki fancior. Drugi, trzeci nasz hamulec, bo tutaj jest jeden. Jeden widzieliście w poprzednim odcinku i to dzisiaj już mamy trzeci hamulec. Jasny gwint, jaki kawał kloca. No i pasuje.
Odsapnę.
Żółw. Wszedłem tutaj, widzicie, teściu jest tu u góry, bo tu za dużo rzeczy wychodzi. Wszedłem sobie tu do wody. Tu już gdzieś miałem przyłapanie, tylko urwałem. O, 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 o.
Dzień dobry. Jest stopa.
Potencja.
Która z kolei... Kto to czepi? No ta. Na pewno. Tu jeszcze wyciągnąłem to. Jak to odczepić? O kurde. A żeś ty. I zaraz zobaczycie. Może tu jeszcze coś będzie, tylko tu głębokawo jest. No głębokawo.
Magnesowy kaszel.
Patrzcie, położyłem magnes. Jest coś, czy mi się wydawało? Tu coś jest w ogóle, tu jak te krzaczki są. Ale nie wiem, czy tam się da dojść. O. Co mamy? Jest nit.
Marcin, popuść! Marcin, popuszczaj!
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Popuszczaj! Popuszczaj!
Patrzcie! <laughs> No przesadziłem.
Następny, bo tu jest jeden.
Drugie. No nie mam pytań, patrzcie na to, nie? Co F300 Gold robi? Ja nie mogę, nie?
A tu tyle razy rzucaliśmy, nie?
Nie no, tu żeśmy na tą stronę nie rzucali.
Ale tu rzucałem parę razy, ale to nie chciało wyłazić. Może woda wypłukała.
Ja nie mogę, nie? Jechał sobie pociąg, a tu gdzie ja stoję spod nóg, położyłem magnes, patrzcie, coś idzie. <laughs> Taki kawał czegoś. Jakieś śruby czy nie wiem. Na brzeg. Jakieś pręty. Kupa rdzy. Ja dalej walczę. A teściu co? Pręt, śruba i kawałek grubego żelastwa.
Marcinowi spod nóg.
Tak, spod nóg mi wyciąga. A ja w dalszym ciągu mam przyłapanie tutaj i nie mogę tego wyciągnąć. No i co tam siedzi? I teściu kolejne rzeczy. Śruba i stopka. Nie no, dzisiaj to normalnie przesadził.
Ale nic od rana nie brało.
Tak, od rana nie było nic. Teraz tak tutaj z boku.
Teraz mi tak.
A ja w wodzie. Walczę dalej. Oczywiście nie wzięliśmy łopaty, bo bym to podkopał.
Dobra, idę na kawę.
Podkopałbym to. Dobra, ja wychodzę z wody, bo sam tu nie będę siedział.
Dobra, to ja zostaję. No.
I będę sobie rzucał z góry.
Marcin! Chodź, kawa!
Dobra, po kawie trzeba iść, bo złom sam się nie złowi. Idę po magnes i idę jeszcze w kawałek dalej, w tamtym kierunku, bo wydaje mi się, że tam też coś jeszcze jest. Wąsko tu jak nie wiem co. Konkretnie chodzi mi, tam pójdę. Ale chyba muszę wziąć magnes gdzieś dookoła, bo tutaj to jest dość niebezpieczne. Tu już lecimy na dwa magnesy, znaczy osobno. A co to? Co to?
Funkielnówka nieśmigane.
Macie pomysł? Co to jest? Takiego czegoś jeszcze nie widziałem, nie miałem.
Został.
Artur z Kaniowa, pozdrawiam przyjacielu przy okazji.
Ty jesteś szpec od tego.
Ty jesteś szpec od tego.
Fachowiec od kolejówki.
Fachowiec. Co to jest?
Tak, ja będę może obkręcał mu.
No powiem ci, fajna rzecz, ale co to jest, nie mam bladego pojęcia. Liczę na twoją odpowiedź. A ja swój magnes mam dalej tam, w wodzie. W jednym miejscu jest taki duży kamień. O niego się będziemy zaczepiać nieraz. O, na przykład właśnie w tym miejscu. O, tu jest ten, kurde, kamień. A spod tego kamienia wychodzą fanty. Tu przy samym brzegu jeszcze coś jest. O, coś tam mam, pół śruby kolejowej mam.
Pół śrubki.
Wiadro prawie pełne, a niepochowane są fanty, które rzucaliśmy obok. Kolejne coś mam na magnesie. Aż musiałem zdjąć rękawiczkę, bo nie mogłem odblokować telefonu. Ale mam na pewno, bo jest opór. Jest niezły opór. O kurde. O kurde. Ojejku, co jest? Co jest tym razem? Zobaczcie. Duża stopka i śruba. Pasuje. Ale to miejsce jest złomodajne, powiem wam. I z wami na żywo. Poszedł magnes. Dzisiaj jeszcze tego nie było. A tu jeszcze przyłapań jest ho, ho, ho. Jeszcze trochę.
Może coś wyjdzie na żywo, a może nie. No tam jest jeszcze coś, widzicie? Ale puszcza. Ale się już zasapałem się. Już trochę jest wyciągnięty. Fajnie. O, następne przyłapanie jest tutaj. Co tu jest? Ślizga się po czymś, o. Czy coś jest? Nie wiem. Wydaje mi się, że jest. No proszę bardzo. Jest śruba i pręt zbrojeniowy. Do urobku. Jeszcze coś od czegoś. Fajne miejsce, złomodajne. Znowu mi się wydaje, że coś mam. Ale póki co to mi się tylko wydaje, nie wiem. No, tu jeszcze jest jakaś blacha, której nie idzie wyciągnąć. Nie, tym razem nie mam nic. No to hop. Poszedł magnes. I znowu jedziemy na żywo. Także to jest ostatni rzut części pierwszej tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie na drugą część naszego wypadu magnesowego. Jak widzicie, jest tutaj na grubo dzisiaj, a jeszcze nie byliśmy na drugiej stronie. Także no co, wyciągam magnes i widzimy się już w drugiej części, o, już coś tam siedzi. W drugiej części odcinka, mam nadzieję, z równie fajnymi fantami. Także no co, trzymajcie się do następnego. No i tyle. Cześć. O, i na zakończenie tego odcinka śruba. Hej!